Długo pod prąd, a teraz jak powerbank. Zbieram moc, naładowana stamina. Łapiesz broń, a ja bronię to jak Hesoyam. Jeden krok, a poleci cała lawina. Zmieniam sam sobie biegi, a robię z automatu szybkie combo. Jak, jak, jak jebana Samira. Tu się gra, tu się kręci i nie wpuszczamy nigdy już tu więcej żadnych śmieci. Nie wpuszczamy śmieci, nie puszczamy pary z ust. Po kumpla do gułagu zejdę, jeśli będzie mus. Zbuduję swój mur. Zbuduję swój mur. Chociaż nie ogarniam ją. Na dobrej drodze tu po drop top. Jak Tarzan chcę wolność. Wychowany w dżungli tak jak Janko, zrobię gang na konto. Wszystkim moim liniom życia prze przewiduję boskość. Długo pod prąd, a teraz jak powerbank. Zbieram moc, naładowana stamina. Łapiesz broń, a ja bronię to jak Hesoyam. Jeden krok, a poleci cała lawina. Zmieniam sam sobie biegi, a robię z automatu szybkie combo. Jak, jak, jak jebana Samira. Tu się gra, tu się kręci i nie wpuszczamy nigdy już tu więcej żadnych śmieci.
Patrzy na mnie mała teraz, bo all that money what it took. Twarze dla nas bastard, wybuduję kapitol, gdzie podwaję złoto. Jak podwałem sobie taski, żeby tu levelować ciągle te flow. All that money what it took. Wybuduję kapitał. Jak podwałem sobie taski, żeby tu levelować ciągle te flow.
Długo pod prąd, a teraz jak powerbank. Zbieram moc, naładowana stamina. Łapiesz broń, a ja bronię to jak Hesoyam. Jeden krok, a poleci cała lawina. Zmieniam sam sobie biegi, a robię z automatu szybkie combo. Jak, jak, jak jebana Samira. Tu się gra, tu się kręci i nie wpuszczamy nigdy już tu więcej żadnych śmieci. Długo pod prąd, a teraz jak powerbank. Zbieram moc, naładowana stamina. Łapiesz broń, a ja bronię to jak Hesoyam. Jeden krok, a poleci cała lawina. Zmieniam sam sobie biegi, a robię z automatu szybkie combo. Jak, jak, jak jebana Samira. Tu się gra, tu się kręci i nie wpuszczamy nigdy już tu więcej żadnych śmieci. Tu się gra, tu się expi, tu się pali, sorry baby. Tu się patrzy nie na siano, tylko na to, co cię kręci. Tylko na to, co cię kręci. Tylko na to, co cię kręci.
Tu się gra, tu się expi, tu się pali, sorry baby. Tutaj nie znajdziesz normalnych, tylko sami pierdolnięci.
Hey, hey, hey. Yeah, yeah, yeah.